Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Mafia 3 Edycja Ostateczna. Wykonuję właśnie nieoczekiwaną misję dla Cassandry, która polega na napadzie na transport broni dla jej organizacji. Lincoln nie jest do końca zadowolony z takiego obrotu spraw, bo uważa, że jednak zaraz Cassandra stworzy jakieś bojówki uzbrojone, napadające tutaj na lokalną ludność i będzie za bardzo zwracać uwagę na siebie. No i też na pracę Lincolna. No ale zobaczymy. Jeżeli mamy je wykonać to zadanie, no to zajmę się nim w pierwszej kolejności, a później już zacznę się interesować głównym wątkiem fabularnym, jednym z trzech. Jak widzicie, mam 7000 dolarów w sumie. Lekko ponad 7000, znaczy lekko. No, prawie 8000. Czyli rozumiem, że będę mógł już trochę rozbudować sobie bar jeszcze dodatkowo. Oczywiście nie wymaksuję tego baru za tą kwotę. Podejrzewam, że to będzie jeszcze ze 3-4 razy więcej potrzebne. Ale na pewno coś mi się uda wybudować. Ok, tutaj widzę, że bezpiecznik jest i apteczka jakaś na tym terenie. To oczywiście chętnie się na nim rozejrzę, po nim, po tym obszarze. No mam tylko 34 bezpieczniki. Co, idziesz donieść czy nie? Ma szczęście, że jednak zdecydował się poczekać i nie biec po policję, bo musiałbym go zlikwidować dosyć szybko. Dobra, teraz pytanie, gdzie tu jest ta apteczka? O, dobra. <clears throat> Dobra, apteczka wzięta. Jedziemy ukraść transport broni dla Cassandry. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś skomplikowana misja, tylko jakaś taka formalność, że tak powiem. Chociaż tutaj nigdy nie można być tego pewnym. Już było parę takich misji, gdzie myślałem, że będzie bardzo ciężko, się okazało banalnie prosto, a z kolei było też dużo takich misji, które myślałem, że będą banalne, a okazały się jedne z trudniejszych. Także no nie wiadomo, na co się trafi, ale transport jest 300 metrów stąd, także szybko się przekonam o tym, czy to jest proste, czy nie. Nawet nie wiem, kto jest właścicielem tego transportu. Jest tu jakiś podsłuch, oczywiście go założę zaraz. <clears throat> Ciężarówka stoi, tylko pytanie, kto jej pilnuje.
He's an old dog, but Enzo's a stand-up guy.
Oho, widzę już sporo
He and my Conical way back. The guy's the fucking real deal. We don't got nothing.
osobników. O, to jest gang południowców. Co oni robią aż tutaj? I trzeba będzie poczekać na tego, aż będzie wracał. Chociaż problemem jest pewnie tamten, który idzie za nim. Bo jednak źle, że się tutaj udałem. Okej.
You ain't welcome here.
Okej, gościu.
Got him! Over here!
Dobra, uleczamy się i uciekamy, dobra. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ciche wejście.
Taking a shot.
Dobra. O, już zdążyli zabić jakiegoś czarnego jednego.
Run that motherfucker out of here. Killed another one.
Jest tu apteczka. Coś mi cały czas na gardle siedzi. Czemu? O proszę. Cyk.
Fucking animal killed our boy. Getting my ass out of this shit. Was that you, asshole?
Raczej nie chciałbym wpaść do tej wody, bo widzę, że tu trochę dużo krokodyli pływa. Wejdę sobie na górę. Tu wyczyszczę.
Don't remember ordering me a coon. Moving behind something.
To, co będę mógł, to wyczyszczę.
Can't keep losing guys like this.
O właśnie, o tym gościu mówiłem.
Taking a shot.
O nie, nie, nie. Nie, no zaraz ginę, kurde. A było tak blisko. Jeszcze 4 osoby zostały niestety. Będę musiał powtórzyć misję. Ale nie jest to trudna misja. Tylko po prostu moja nieuwaga. Straciłem 2000 dolarów. O kurde. Całkiem sporo dolarów straciłem. Ukradnij transport broni jeszcze raz.
We all get in a hurry sometimes.
Had a Dixie problem for a minute. Seemed like it got cleared up.
Czy ja jestem w swoim barze w ogóle, czy mi się to wydaje? Klub Nocny Perle, okej. <clears throat> Jedna apteczka mam.
Hey, Monsieur Clay, we got some great music. Ain't nothing like it in the whole damn city.
Dobra.
The Hollow Speaks.
No teraz to mnie zdenerwowali, że 2000 dolarów aż straciłem, teraz będę musiał odrobić.
Someone needs to take his keys away.
Okej, jedna apteczka, to mi wystarczy, teraz już nie będę się skradał, tylko po prostu wejdę na partyzanta. Tak jak trzeba było to zrobić po prostu od początku.
Watch how you driving, man.
Nie czaić się, tylko lecieć na pałę. Okej, jak tam wygląda sytuacja z moim uzbrojeniem?
Requesting a supply run to Barclay Mills.
I'll head your way now.
See anything you need?
Let me see what you got.
Hope you.
Okay, wezmę sobie apteczki. Mnie jeszcze na nią stać. Modyfikacja ulepszenia dla Lincolna. Zastrzyk adrenaliny. 10 tysięcy, o kurde. Nie wiedziałem, że ja mogę jeszcze rozbudowywać swoje umiejętności.
I'll be with that. See you later.
Aha. Dobra, czekaj. Okej, wygląda na to, że już pojechał. I raczej szybko nie wróci. To jest pierwszy wróg. Serio? Jaki świadek? Gdzie jest świadek?
Hello? Yeah.
O, ty kurde. Zagapiłem na świadka.
Oh, fuck!
No i dobra. Teraz muszę odzyskać swoje pieniądze, które straciłem w poprzednim podejściu do tej misji.
You can't keep losing guys like this.
Dobra, teraz już nie ma sensu się bawić.
Can you get around it? Jump it right there. Handing us our asses.
No proszę, jeszcze ktoś tutaj siedzi.
Something here don't feel right.
Not prevail.
On nie zginął?
Taking a heap of fire, boys.
Dobra. Ten zginął czy nie? Dobra. <clears throat> Zginął. W dziwnej pozie, ale zginął.
Getting my ass out of this shit.
Miał szczęście.
North Rock's here. Devil's here now.
No i tak nie odzyskałem tej broni, tych pieniędzy, które straciłem. Co za frajer, jeszcze mnie tutaj strzela. Okej. Idę jeszcze po apteczkę, póki tu jestem. Dosyć niewiele mam apteczek i amunicji. Coś mi się wydaje, że południowcy tak łatwo nie odpuszczą, jeżeli chodzi o tą dostawę broni. Okej, żeby teraz tylko dojechać 1000 metrów bez przeszkód i będzie dobrze. Luknę jeszcze wstecz, żeby zobaczyć, czy przypadkiem południowcy się nie pojawili za mną. Bo mogłoby być kiepsko. Okej, południowcy chyba dali sobie spokój. Zresztą już nie ma kto mnie gonić, bo tam ich wszystkich powybijałem. Na magazynie raczej swoich nie poinformowali, bo nie miał kto nawet. Także wydaje mi się, że droga do Cassandry będzie przebiegała już bez komplikacji. Chociaż jakieś czarne auto za mną jedzie, dziwne. Ale to chyba jakiś przypadek tylko. Na odcinku 100 metrów raczej nie powinno być już problemów. Dobrze, dostawa zrealizowana, wrócić do Cassandry trzeba. Ciekawe, co ma nam do powiedzenia teraz.
It's good to see you again, my the holler gets stronger with every gun.
You bring. Don't doubt that. You heard about the trial? Trey McCall's mother was just in here the other day.
Okej, dobra, to chyba Cassandra już jest załatwiona. Ukończyłeś misję z zadaniami dla jednego z podległych ci bossów. Aby odblokować kolejne misje z zadaniami, przypisz temu podległemu bossowi kolejną dzielnicę. Okej. Nie wiem, czy będę miał jeszcze okazję przypisywać jej kolejną dzielnicę. Nie wiem, czy będę w ogóle przejmował jeszcze kolejną dzielnicę. Bo teraz chyba zajmuję się już zadaniami związanymi z głównym wątkiem fabularnym. <clears throat> Vito widzę, że ma tylko 360 dolarów dla mnie. Burke 760, no to w sumie tyle co nic. No to jedziemy. Martwiej spotkaj się z Donovanem. Główny wątek fabularny rusza. Gdzie jest mój samochód? Jest jakiś świadek? Nie. Zobaczymy, co to za misja. Pewnie znowu będę musiał przejmować tę dzielnicę trzech bossów. Będę musiał pewnie zabić, żeby wykurzyć głównego ich dowódcę. I tak z każdym po kolei. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale tego jak będzie, to nie jestem pewien. Trzy apteczki. Trzy apteczki to mi w zupełności wystarczą na ten moment. Okej, tu na chacie będzie coś do zebrania. Jest gazeta. Tylko nie ma wejścia od tej strony. Jest bezpiecznik też. Bezpiecznik też się przyda w sumie na hacjendzie, na werandzie leży, no to sobie go wezmę. Okej, jedziemy na skróty.
You ever heard of Enzo Conti?
Think Sammy mentioned him a time or two?
He's 61, old school mob, been running Barclay Mills for decades. He started off extorting the railroad and moved on into industrial waste. All the heavy construction equipment and supplies for the casino, steel, concrete molds, that kind of thing, was all brought in via Enzo's trains.
All that shit has to be worth millions. Enzo didn't just hand it over to any cat who walked in the door. Marcano's a felon, so he's got to have a partner, someone who's legit.
If he does, that person's buried deep. I went through the paperwork, it's a goddamn maze.
Which means we need to get Enzo to tell us who it is.
According to my sources, Enzo's not a big fan of the casino, thinks anyone who's not Sal Marcano's gonna end up getting fucked.
So I might be able to use that to flip him.
Probably have to squeeze him pretty hard, but it's worth a shot. He's still involved in the railroad and has to store all that industrial waste somewhere, so I'd start there.
Once I take his district from him, I'll give him a call from the motel, offer him an out.
And if that fails, you could always give him a Hanoi hangman. <laughs>
Czyli mamy kolejną dzielnicę do przejęcia. Okej, czyli jak coś, to chyba będę oddawał ją Cassandrze, nie Burkowi. Z niej chyba mam najwięcej hajsu. Chociaż Vito też może dostać, ale Vito nie lubiłem w drugiej części, to się zastanowię, komu oddam tą dzielnicę. Okej, to był gdzieś bezpiecznik, to sobie go najpierw zabiorę.
Lived here my whole life, right on the water, never learned to swim. Go figure.
Porozmawiaj z Connie DiMarco.
Hello there.
Look who it is. Good to see you up and breathing, Connie.
<laughs> Fuck, man. It got kind of crazy when you was taking over the warehouse in River Row, but I got out all right.
Heard you know something about the Barclay train yard.
Yep, this is more independent likes between the two of us. That friend of yours in the nice tan suit figured you need eyes and ears on Pete Santini's shipping operation.
What's Santini up to?
He's a protection man here in Barclay. You want to see whatever you put on a train end up where it's supposed to be? You gotta pay Pete's people.
Sounds kind of small time for one of Marcano's outfits.
Give the man a prize. Ever wonder why this city's got so many guns? Marcano and Enzo got Santini running them. You bust up them deals and you put the hurt on Pete's business.
All right. I'll see about getting my hands on that map. Be seeing you.
You know the drill. Lean on Santini's people, see what they got to say.
Okej, czyli co teraz muszę zrobić?
Broń. Przesłuchaj bandytów napadających na pociągi. Ukradnij Santinie mapę. Porozmawiaj z Marią Bawą. Dobra, zacznę od kradzieży tej mapy.
I ever saw my kid grow his hair out that long.
Zaraz zobaczymy, czy mi się to uda, bo to nie jest jakoś specjalnie daleko. Mogę dojechać prosto 290 metrów stąd, czyli w sumie całkiem blisko. 30 tysięcy dolarów zostało do zniszczenia. O, to może w końcu zacznę zarabiać, bo już kasa się powoli kończy. W ogóle jest prawie całkiem na wyczerpaniu. Nie stać mnie już nawet na kupienie apteczek. A co dopiero mówiąc o rozbudowie baru. Co to było za krawężniki jakieś wysokie? Masakra. Ja nienawidzę takich właśnie punktów, których nie widać, że blokują cokolwiek. A tu mi pokazuje, że mam z kimś porozmawiać, co jest dziwne. No dobra, ale porozmawiam z tą osobą. Co mi szkodzi w sumie.
You're not what I expected. This was a mistake. I don't want any trouble.
Someone told me you work at the dump, that you might have information for me. Now, your name's Maria, right?
Mm-hmm. Maria Bava. I've only been at the dump a couple of months. Accounts receivable. I know, glamorous. Paul Simmons runs the place. Everybody calls him Puppy, though. You've got to stop him.
Stop them from doing what?
Dumping waste in the bay, extorting drivers from other garbage companies, but that's...
That's not the worst thing they're doing, is it?
Mister, they're killing people. Puppy... Mr. Simmons doesn't know how to keep his voice down on the phone, but he was arguing with one of the cleaners, kept saying how they've been paid to get rid of somebody.
You know when these cleaners will be around?
No, but some of the other guys who work for the dump might.
I'll chase down information on these cleaners, along with the rest of the dump's business. It's gonna be all right, Maria. You did the right thing.
Some of Mr. Simmons' people might know more about the illegal dumping and the bodies.
Okej, czyli to jakieś zadanie poboczne, kolejne. Dokonaj sabotażu. Może nie do końca sabotażu będę chciał teraz dokonywać, tylko się skupię właśnie na tym zadaniu, którym się zająłem na początku. Czyli zostało do zniszczenia 30 tysięcy dolarów, czyli biorę się za niszczenie hajsu tego gościa, którego chcę wywabić z kryjówki. A żeby go wywabić, to będę musiał po prostu pojechać w to miejsce, czyli o, dziwne tereny.
100 metrów. Tylko ciekawe, czy bardzo dobrze jest chronione to miejsce. Okej, dobra. Mamy pierwszego delikwenta. Okej, wartownik zdjęty. Teraz sobie właśnie zauważyłem, że nie mam prawie amunicji znowu. Okej, 500 dolarów. No to jak będę tak zbierał takie po 500, to całkiem szybko sobie odkuję to, co straciłem.
Swear I heard something.
Only way you could have beat the butcher. I'll figure out what that was.
Okej. I teraz, gdzie tu są ludzie? Jest apteczka na dole, czyli podejrzewam, że to nie będzie łatwa przeprawa. Oj, oj. Mógł mnie zauważyć. O kurde.
You don't belong.
Nikt nic nie widział. Czy ja mogę to rozwalić ręcznie? Chyba nie. O, tak się rozwala.
Fucking way!
The fuck? Get him!
Everybody run! Now!
I'm all right down here.
Get away from here!
No, wszyscy zginęli. Mam nadzieję, że nikt nie dzwoni na policję.
I just can't.
Back to the grind, boy.
W żadnym wypadku okna na tyłach nie powinny być otwarte, kiedy w budynku jest ważny pojazd. Nie obchodzi mnie, jak jest gorąco. Kolejny idiota, który otworzy to jebane okno, będzie miał przesrane.
Fuck is long gone.
Pete Santini.
Do your fucking job and fuck!
Sympatyczny, sympatyczny pracodawca, widzę. Kurde, zabij go.
Lucky shot! Grabbing some cover!
Dobra, i teraz nie strzelaj we mnie, tylko...
Cocksucker's empty!
O, ale było blisko. Dobra, teraz trzeba znaleźć tą mapę. Wydaje mi się, że tu już nikogo nie ma, także mogę na spokojnie udać się porozwalać te rzeczy wszystkie, które trzeba tu zniszczyć.
You want to check over there? Nobody's fault.
Okej, mapa ukradziona. Można się zawijać. 16 tysięcy dolarów do zniszczenia.
We got ourselves a guest.
Myślę, że w kolejnym odcinku będę zajmował się w dalszym ciągu niszczeniem tych pieniędzy. A w tym będzie to wszystko, także dzięki za uwagę i widzimy się jutro. Na razie, cześć.